Jestem na drugiej edycji Klockonu. Tutaj jest Piotr i Nikola i teraz zadam im kilka pytań. Jak wam się podobało?
No, było fenomenalnie, no już rok temu było genialnie, ale w tym roku jest dwa razy więcej wszystkiego, więc jest jeszcze lepiej.
Wszystkiego.
Dosłownie wszystkiego.
Tak, jest fenomenalnie. Słuchajcie, trzecia część to już w ogóle będzie torpeda, więc, ale druga to naprawdę jest coś rewelacyjnego. Polecamy bardzo Klockon, lubimy tą imprezę i jest super.
Tak.
A jaka jest wasza druga ulubiona seria Lego, bo wszyscy wiedzą, że
No to tak nie można, no.
Że druga?
Druga, no to Harry Potter.
Oj, a u mnie to nie jest takie oczywiste, bo ja z buta bym powiedział, że Piraci z Karaibów, ale też nie do końca, bo ostatnie sety z Piratów z Karaibów to było 2.11. Więc takich, co teraz można kupić, no to Władcę Pierścieni bym strzelił, bo chociaż dwa zestawy są, nie? I Brickheady.
Czy będziecie na otwarciu w Katowicach dzisiaj tego
Czy będziemy? Postaramy się być, ale zobaczymy, jak będzie.
Raczej nie. 50%.
50%, tak.
50%. Jak nam się wylosuje moneta tego dnia, to będziemy lub nie będziemy. Nie wiem. Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie. Piąteczka.
Piąteczka.
Cześć, jestem na edycji Klockonu.
A ja w mojej wędrówce po zakamarkach Klockonu zawędrowałem do Black and Brick, słuchajcie.
Tutaj jest Brickfan i zadam mu teraz kilka pytań. Jak podoba Ci się na drugiej edycji Klockonu?
Wiesz co, jest bardzo fajnie.
Piękne te drewniane są.
Na pierwszej nie byłem, więc nie mam porównania.
Naprawdę cudowne. Piękne sprawy, jeżeli ktoś jeszcze tutaj nie dotarł.
Ale no bawię się dobrze. Fajne stoiska, fajni ludzie przede wszystkim.
Piękne opakowania na zestawy przede wszystkim.
Wszyscy bardzo pozytywni, więc ja się bawię bardzo dobrze.
Chronią przed kurzem, pozwalają bardzo ładnie wyeksponować wasze skarby.
Jaka jest twoja ulubiona seria Lego?
Lego Adventurers.
Także zapraszamy tu serdecznie, bo jest co i jest do
Czy będziesz na otwarciu Lego Star w Katowicach?
Nie będę niestety, za daleko mam.
czego, że tak powiem.
Bardzo bym chciał, ale no tak jak już dzisiaj prawie 6 godzin jazdy, albo nawet trochę ponad więcej niż 6 godzin wyszło, to no nie chce mi się za bardzo przyjeżdżać specjalnie 12 godzin jazdy poświęcić, żeby tylko odwiedzić otwarcie.
Także Black and Brick, słuchajcie, tuż obok worek na minifigurki i krecika sklepu z marzeniami w moim przypadku nie spełnionymi.
Dziękuję.
Proszę.
Jesteśmy na Klockon, na drugim Klockonie i tu jest Ciocia od Klocków i zadam jej teraz kilka słów. Czy masz nowy Hogwart?
Mam nowy Hogwart, nawet złożony, aczkolwiek stary też mam.
Jak Ci się podoba na drugiej edycji Klockonu?
Widać, że chłopaki zrobili naprawdę bardzo dobrą robotę.
Na ściance niezmiennie Łukasz Górecki, Jodo i kogo tam mamy, bo już mi się te kolejności mylą, ale chyba Milan jest teraz.
Przeogromne Dużo więcej wystawów, jest naprawdę
Także słuchajcie, każdy, kto chce mieć z nimi fotę, może sobie tam podejść
Okej, i ostatnie, czy oglądałaś jakiegoś UCS
i generalnie
Tak.
ma teraz właśnie Dawid Gozdek.
Okej, dziękuję.